Witam Państwa w komentarzu walutowym Bossafx. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień szóstego lipca, czwartek, godzina siedemnasta piętnaście, czyli po sesji w Europie. No i z tego miejsca chciałbym zaprosić Państwa do omówienia sytuacji na czterech wybranych przeze mnie parach walutowych. Tradycyjnie naszą analizę rozpoczynamy sobie od euro-dolara. No i to, co możemy tutaj, tutaj zaobserwować, to to, iż ten kształt takiej hiperboli, powiedzmy, który tutaj dziś powstał nam w wykresie, został skorygowany. Umocnienie dolara z początku tygodnia jest w tej chwili korygowane podbitką euro. To tak naprawdę ten ruch w tej chwili wynika z mocniejszego euro po publikacji zapisków z posiedzenia ostatniego posiedzenia Fed. No i tutaj Europejskiego Banku Centralnego. No i, i generalnie można mówić o bardziej jastrzębich zapiskach. Z komunikatu są usunięte terminy o, o bezterminowym wsparciu dla gospodarki i konieczność na przykład jeszcze większego zwiększenia programu Q E. Dodatkowo jeszcze w, w protokole pojawiły się informacje, że, że ograniczenie, tak zwany tapering, był dyskutowany, także no, rynek ma świadomość tego, że Europejski Bank Centralny szykuje się do ograniczenia wsparcia dla ograniczenia programu Q E, ograniczenia programu skupu aktywów na rynku. W konsekwencji mocniejsze euro, no ale widać, że to już jest w dużej mierze ocenione, tak? Większość tego ruchu, którego tutaj obserwujemy, bazowała właśnie na spekulacjach dotyczących taperingu, także teraz może być taka sytuacja, jeżeli Europejski Bank Centralny zdecyduje się na powolne ograniczanie programu Q E, to może dojść do jakiejś realizacji zysków, czyli tak zwane kupuj plotki, sprzedawaj fakty. W przypadku wczorajszych minutek do wokół dolara mało tak naprawdę to jakichś sygnałów mogących wyraźnie umocnić amerykańską walutę. Raczej, raczej mówi się o tym, że minutki Fed osłabiły dolara. Przede wszystkim z uwagi na te obawy członków Komitetu Twardego Rynku dotyczące dynamiki inflacji, co powoduje, że teoretycznie Fed jest jastrzębi, ale jednak tych, tych obaw dotyczących ścieżki monetarnej w Stanach jest dość dużo. Drugą parą jest N Z D U S D, para, która została przez nas polecona również do, do portfela forexowego w parkiecie, czyli tutaj S K na tej parze została wskazana. Dlaczego Państwo widzą z układu, przede wszystkim z układu technicznego, okolice zero siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt, powiedzmy do zero siedemdziesiąt cztery pięćdziesiąt, czyli tutaj ta strefa, jedna figura, mocna strefa oporu, widać tu jakiś pullback. Oczywiście on bazuje w tej chwili w dużej mierze bardziej na słabości rynków, rynków surowcowych, a nie na mocy dolara. Aczkolwiek tutaj wydaje się, że jest jakaś szansa realizowania mocniejszego impulsu spadkowego, tym bardziej, że o ile o Fedzie mówi się o dalszych podwyżkach stóp procentowych i, i ograniczeniu sum bilansowych, w przypadku Europejskiego Banku Centralnego mówimy raczej o ograniczeniu Q E. Tak, tak R B N N Z, czyli tamtejszy bank centralny, Nowozelandzki Bank Centralny, sygnalizuje utrzymanie stóp na niezmienionych poziomach nawet do dwa tysiące dziewiętnastego roku. No stałoby to w pewnym ro-, pewnego rodzaju kontraście do, oczywiście to, to jest oczywiście taka, taka retoryka, prawdopodobnie zostało pewno podwyższone wcześniej. Niemniej no, sygnały ze strony bankierów centralnych, podobnie jak w przypadku na przykład złotego, no nie stanowią tutaj wsparcia dla, dla, dla tej waluty. W konsekwencji ich technicznie mm, Ta dynamika jeszcze nie jest zbyt duża, aczkolwiek tutaj wydaje się, że, że doszło już do naruszenia linii trendu, przynajmniej tej najszybszej. Te wolniejsze linie trendu gdzieś prawdopodobnie to jeszcze trochę trzymają. Także jeżeli tutaj doszło praktycznie do wybicia gdzieś okolic zero przecinek siedemdziesiąt dwa trzydzieści, to wydaje mi się, że tutaj dość szybko przejdziemy te dolne ciemnie i będziemy kierować się na południe. Także potencjalny, powiedzmy, risk reward bardzo interesujący na tej parze przy obecnym setupie. W przypadku euro złotego konsolidujemy w okolicy cztery dwadzieścia trzy, cztery dwadzieścia cztery. Złoty w dużej mierze reaguje przede wszystkim na to, co się dzieje na szerokim rynku. Lokalnie no, ciężko wskazać na jakieś wyraźniejsze czynniki do handlu, po jakieś czynniki podażowe bądź popytowe. Tak jak mówiłem, takie również jak R B N Z, tak samo R P P sygnalizuje długoterminową stabilizację stóp. Jak Państwo już czytają wczorajsze wypowiedzi Adama Glapińskiego, to wynika z nich, że faktycznie dwa tysiące siedemnasty to, to tak naprawdę poza jakąkolwiek dyskusją, ewentualne zmiany stóp, stóp w tym okresie, a prawdopodobnie nawet dwa tysiące osiemnasty będzie stał pod znakiem stabilnych stóp procentowych. Co Rada, Rada opublikowała również projekcję N B P, N B P, projekcje zgodne z prognozami, czyli lekkie podbicie prognozy wzrostu gospodarczego przy jednoczesnym obniżeniu prognozy inflacji, czyli prognozy generalnie spełniają tutaj warunek stabilizacji stóp dla R P P. Także dużo się nie dzieje, raczej, tak jak, jak już wielokrotnie mówiłem, raczej wydaje mi się, że złoty z ograniczonymi perspektywami na wzrost. No i tutaj parę pytań było dotyczących tej pary, czyli dolar amerykański, dolar japoński, jen. Tak jak mówiłem, wydawało mi się, że może być taki false breakout, tutaj rynek troszkę konsoliduje. Jest duże ryzyko, że wrócimy poniżej wybitego ograniczenia. Niemniej tutaj jakby krótkoterminowo, no jest, można tutaj wykreślić jakiś taki trochę bardziej dynamiczny trend wzrostowy. W dużej mierze nie do utrzymania, tak? Tak jak mówię, jeżeli, jeżeli przekroczymy sto piętnaście, powiedzmy piętnaście tutaj tą strefę oporu, no to jest jakiś sygnał do dalszych wzrostów w kierunku sto osiemnaście, ale raczej w chwili obecnej jakaś konsolidacja gdzieś tutaj przy, przy tej ilości dużej istotnych wskaźników, czyli okolice sto dwunastu, sto trzynastu jenów. Dziękuję za uwagę.